Cześć, mamy kolejny tydzień i kolejne wyzwania na arenie pomysłów, gdzie dwie drużyny rywalizują ze sobą, aranżując na dwa różne sposoby dokładnie to samo pomieszczenie. Poprzednio mogliście obejrzeć, jak Klamer ze sztabą odpicowali kuchnię, a zadanie to nie było takie łatwe, bo zastali niecałe sześć metrów kwadratowych powierzchni, a z kopert, w których ukryłem wskazówki, jakimi powinni się kierować, wylosowali pierwsze śniadanie.
Pierwsze śniadanie kojarzy mi się, że jesteś człowiekiem na dorobku, wziąłeś kredyt.
I stać ci na śniadanie?
Pierwsza kuchnia dla młodych ludzi, no, czyli nowoczesna gdzieś w domyśle pewnie tak.
I to właśnie nowoczesnym stylem kierowali się przy projekcie swojej kuchni, a kiedy w końcu zabrzmiały fanfary, można było podziwiać ich dzieło. Do zmagań z tym samym miejscem szykują się teraz Archie z Abim, którzy jako drudzy sięgnęli po ciekawie brzmiącą wskazówkę zapach babcinego ciasta. To co panowie, zapytam was jeszcze raz, bo mieliście nietęgie miny, no i czy coś w waszych założeniach się zmieniło od ostatniego czasu?
Słuchaj, no nieczęsto taką kategorię się widzi. Na szczęście mieliśmy czas na to, żeby się zastanowić.
Idziemy w klasykę, po prostu.
Idziecie w klasykę. No i dobra, było pierwsze śniadanie, czas na ciasto i herbatkę u babci.
Tak.
Życzę wam tylko powodzenia.
O kurna chata.
No nie ma co się dziwić, bo wiedzieliśmy, czego można się spodziewać.
Jakie to małe.
No ale pomieszczenie jest małe.
Znaczy, jestem troszkę przerażony tą wielkością.
A ja jestem podbudowany.
Nie ma co się martwić na zapas. Jak to się mówi, nie taki diabeł straszny, jak się go rozrysuje, czy jakoś tak. Miarka w dłoń i już po chwili okazuje się, że kuchnia ma szerokość jednego abiego.
Instalacje najpierw, gdzie są? Tu mamy prądy, tu jest woda. Myślę, że tu cudów nie wymyślimy, bo lodówka może stać tylko w jednym miejscu.
Ale nie robiłbym zlewu tutaj, tylko tu.
Dobra.
Żeby tak jak babcia, mogła sobie tu myć i spoglądać, czy wnuczki przyjeżdżają.
Tak. Wnuczku, chodź na kanapkę!
Wymiarowanie i wstępna wizja własnych oczekiwań to taka kuchenna mantra, którą należy powtarzać. Jedno jest pewne, żeby móc ruszyć dalej, trzeba poznać przeciwnika, a najlepiej jego rozmiary. Kwestię wyborów pozostawiamy na nieco później.
Plan jest, wiemy co chcemy, to jest najważniejsze, a teraz musimy sobie dobrać elementy.
No tak, no bo korpusy to korpusy, a o fronty się rozchodzi.
W sumie, w sumie powiem Ci szczerze, że tak kurczę się bałem tego, ale jak roz, rozrysowaliśmy to wszystko, to spoko wygląda. Lecimy do Castoramy. Zobacz, nawet mam firmowy ołówek.
Skoro wszystkie remontowe drogi prowadzą do Castoramy, to pora odwiedzić strefę kuchennych inspiracji. To obowiązkowy punkt, jeśli chcemy mieć wszystko w jednym miejscu. Warto więc przyjść, dotknąć, zobaczyć na własne oczy, no i przekonać się na żywo, czy ten konkretny model kuchni będzie pasował. Ale dość pięknego opowiadania. Ciekawy jestem, czy panowie już coś upatrzyli?
Słuchaj, powiem Ci tak.
Jest z czego wybierać, ale ta ARTEMISIA mi się podoba.
Że mi się wydaje, że jest to wyzwanie.
Się komponuje. Mhm.
Wjeżdża taki mocny kolorek, biały blacik i bym poszedł coś w tym podobnym klimaciku.
No to dawaj. Ostatnie spojrzenie.
No dobrze, to przyjrzyjmy się tej serii ARTEMISIA. Mamy tu cztery kolory, z których to właśnie Midnight Blue najbardziej przypasował chłopakom. Myślę, że mogły też o tym zadecydować matowe fronty z delikatnymi rzeźbieniami, z którymi kuchnia nie będzie wyglądać tak ultra nowocześnie, a bardziej klasycznie i elegancko. W takim razie szybka konsultacja pomysłów z doradcą, żeby poukładać to, co Abi z Archim sobie wymyślili. A jeśli wy z jakichś powodów nie możecie tego zrobić osobiście, to pamiętajcie też o opcji online. Wystarczy dosłownie kilka kliknięć i wybranie z kalendarza dogodnego terminu, a bez wychodzenia z domu każdy z Was może omówić swoje oczekiwania, no a tym samym stworzyć kuchnię od podstaw. Wróćmy do chłopaków, bo widzę, że wzięli się za pakowanie rzeczy na wózek. Zerknijmy, co więc wyszło z tego ich dumania. Jak wiecie już po projekcie poprzedniej drużyny, kuchnia mimo że jest mała, to ma spory potencjał. Jasna podłoga rozświetli ciemne fronty zabudowy mebli, które ustawione będą w kształcie litery L. W takim przypadku zlew znajdzie się pod oknem, a kuchnia zyska więcej przestrzeni roboczej. Górny rząd zajmą pojemne szafki z przeszkleniami, a o klimat zadbają jak zawsze dodatki.
Eee, zestawi.
Calutka buda mebli.
Mamy teraz kawał roboty, bo to trzeba wszystko powynosić.
Bo bez wniesienia nie ma złożenia.
Jest to myśl.
Co tu dużo mówić, od dziecka przechodziliśmy trening na niejednym zestawie klocków z instrukcją, więc kilka ścianek i złączy nie robi teraz na nikim wrażenia. Tym bardziej, że montaż jest uproszczony. Mamy tu szyny ułatwiające mocowanie zlewozmywaka czy płyty grzewczej, podświetlane panele podszafkowe czy regulowane nóżki.
No i co, panie Arturze, pięknie. Wystarczyło na to dwie i pół godzinki i mamy kolejny etap odhaczony. A jeżeli zastanawia was, dlaczego tutaj nie ma frontów, no to odpowiedź jest prozaiczna. O wiele łatwiej, lżej będzie nam to nosić po prostu do kuchni i to ustawić. Nie.
A co najważniejsze, nie uszkodzimy tych frontów, bo szkoda by było cały efekt popsuć, nie?
Dokładnie.
Ano pewnie, że tak. Miejscówka już czeka na wniesienie pierwszych mebli do środka, ale zanim to nastąpi, to trzeba pomalować ściany. Farba już się miesza, można więc ją przelać i zabrać się za malowanie, no chyba że jeszcze czegoś tu brakuje.
Dobra, moi drodzy, pokażę Wam gadżet, bez którego prawdziwy malarz nie powinien wynurzać się. I co? Elegancko, nie? <laughs> Idziemy do roboty.
Najważniejsze, żeby na głowę nie chlapało, bo farba z przeznaczeniem do kuchni ma swoje specjalne właściwości, a jak wiecie, jeden kolor to i odcięć przy suficie nie trzeba robić. Mądrze.
Dawaj, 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 dawaj i otwieraj!
A! <laughs> Tak biało, że aż razi.
Nie no. Bielutko, tak jak miało być.
Tak.
Arci, dawaj. Panele bierzemy ode mnie z auta i układamy.
Sprawa podobna jak u poprzedniej ekipy. Panele, których nie trzeba się bać w kuchni, nawet jeśli nie są one winylowe. Folia paraizolacyjna, podkład, no i panele, które z pewnością trzeba będzie dodatkowo zabezpieczyć uszczelniaczem. Chodzi o to, żeby woda nie przenikała pod spód. O takim oszczędniejszym podejściu, ale równie prostym w realizacji mówiliśmy już przy okazji innych projektów, więc nie jest to pierwszyzna. Po panelach czas na meble. Z racji dużej różnorodności rozmiarów można było dopasować je od ściany do ściany, co na niewielkim metrażu jest naprawdę dużą zaletą.
Jak widzicie, korpusy już poustawiane, więc jakiś zarys już kuchni macie. Ale mimo wszystko, jak te fronty wjadą, to dopiero tutaj się odmieni ta nasza kuchnia.
Przyznam, że biel dominuje tu jak na razie i faktycznie przydałby się kolor przełamujący ten schemat. Czy wyjdzie im założony plan? Po ruchach Arciego widzę, że nie martwi się efekt finalny, więc i ja zaczynam być trochę spokojniejszy. Coraz więcej frontów zapełnia każdą z szafek, a nawet z boku korpusu lodówki pojawił się panel maskujący. Wszystkie szczeliny i otwory są więc estetycznie powykańczane, łącznie z podłogą, na której zagościły ozdobne listwy. Ekipa Arciego i Abiego nie osiada, widzę, na laurach, tylko szybko wprowadza do kuchni blat po to, by wymierzyć miejsce na osadzenie płyty i zlewozmywaka. Tradycyjnie zaznacza się wielkość i pomniejsza otwór, tak by po wycięciu powstała ramka do zdjęć. <laughs> Dobra, żarty na bok, bo blaty muszą być odpowiednio spasowane i połączone. Dopiero wtedy można wsadzić w otwory wszystko to, co zostało tak skrupulatnie mierzone i zabrać się za ozdobniki. Złote ozdobniki. Jak ma być elegancko, to z pewnością jest to dobry kierunek. Podobną robotę robi górna listwa łącząca ze sobą całą linię szafek. Zamiast szkła przyblatowego chłopaki sięgnęli po kolejne proste w montażu rozwiązanie, jakim jest panel dekoracyjny. Zwykły klej montażowy i przestrzeń pomiędzy szafkami a blatem jest zabezpieczona od wody i plam, a zatem zabawa z płytkami czy dużym formatem szkła, jak widać, nie jest tutaj konieczna. A skoro naczynia i sztućce trafiają na swoje miejsce, to chyba jesteśmy coraz bliżej końca.
Moi drodzy, kolejny fajny patent do naszej kuchni, a mianowicie ramki. Chciałbym, żeby one miały ten sam kolor, co nasze fronty kuchenne. Po prostu pojechałem do Castoramy i w mieszalni dobrali mi idealnie ten sam kolor. Farbę mam już tutaj przygotowaną w puszce. Do niej dołączony jest oczywiście utwardzacz, także powłoka będzie naprawdę wytrzymała. No i co? Zabieram się za malowanie.
Panowie, rozpieszczacie nas dzisiaj tymi patentami. Okazuje się, że niewielka próbka koloru dostarczona do stanowiska mieszania farb w Castoramie i potrafią z niej wyczarować dokładnie taką samą barwę. Ramki będą wyglądały więc jak z tego samego zestawu, tylko co tam się znajdzie w środku?
Jak widzicie, Arci przypomniał sobie zajęcia Z P T, no i postanowił, że ozdobą do naszych ramek, które wcześniej malowałem, będą takie pięknie ususzone w książce kwiaty.
Pan od techniki zapewniał, że takie cudo długo cieszyć będzie oko, a zatem ostatni z elementów zawisa na ścianie i można w końcu podziwiać ich dzieło.
Marcinek! Sebastianek!
Ole wielka.
Kurde, no ładnie.
No za ładnie.
Popatrz, to jest babci. Zerwali, ja to widziałem tutaj!
Przy takim zlewozmywaku yy, mieć zmywarkę to ujma. O, i coś sztaba, o czymś zapomnieliśmy. Kochani, yy, taki filtr też w naszej kuchni chcieliśmy założyć, ale niestety zapomnieliśmy.
Ale czekaj, czekaj. My, my, my go kupiliśmy przecież.
Tak.
Przepraszam, gdzie są szklaneczki z koszyczkami?
Tego tak długo czekaliśmy, żeby to trochę wywietrzało.
Jest ciasto!
Na każdym pokazie nas jedzenie przekupują.
Nie będzie deseru, póki całego chleba nie zjecie.
Jeszcze zjesz
Mi się podoba.
Nie wiem dlaczego baliśmy się zrobić kuchni W L, serio, bo myśleliśmy, że ta kuchnia się turbo zmniejszy.
U Was jest miejsce, gdzie można sobie zjeść, tak? Jest śniadanko, taką mieliście też inspirację i takie było zadanie. A u nas wyszliśmy z założenia, że po prostu jeżeli sobie robi babcine ciasto, babcia sama była w kuchni, nie można było chodzić, bo, bo sierą goniła, poszedł mi stąd, poszedł, tak?
I babcia wszystkich donosi, tak. Tak. W ogóle jestem młodszy niż twoja babcia, ale podobają mi się te ozdoby, w ogóle wszystko, no. Napiszcie w komentarzu, który pomysł na kuchnię bardziej wam się spodobał. Zadanie nie było proste, bo mieliśmy do dyspozycji tylko sześć metrów kwadratowych, więc wydaje mi się, że w dwójkę zrobiliśmy turbo robotę.
Dobra robota, panowie, tym bardziej, że jak widać na tak niewielkiej przestrzeni można zdziałać wiele i to w różnym stylu. Obie ekipy czekają na wasze komentarze i łapki w górę pod ich filmami. Kto jeszcze z was nie obejrzał, jak powstaje ta sama kuchnia, ale z perspektywy klamera i sztaby, niech szybko nadrabia zaległości. Wyczekujcie też kolejnego powiadomienia o nowym odcinku, a ja tymczasem uciekam na kawałek ciasta prosto od babci.